Rozpoczęcie kalendarzowej wiosny już za nami, a wraz z nadchodzącą falą słonecznej pogody coraz to większymi krokami zbliżają się również najnowsze animowane produkcje, które nie tylko uzupełnią dalszą historię przedstawionych nam w ostatnich latach serii, ale także wprowadzą zupełnie nowe emocje, debiutując na tej charakterystycznej światowej scenie. Z racji tego, że wszystkich premierowych pozycji na najbliższe miesiące trochę się nazbierało, postanowiłem przygotować zestawienie kilku najciekawszych tytułów, które w moim odczuciu zdecydowanie są warte uwagi i których nadejścia sam od dłuższego czasu bardzo wyczekuję. Na sam początek tytuł, którego pierwszy odcinek na różnorakich platformach internetowych zadebiutuje już jutro, czyli kontynuacja długo wyczekiwanej pozycji z dwa tysiące dziewiętnastego roku o dość znanej w społeczności fandomu nazwie The Rising of the Shield Hero Sezon drugi. Dla osób, które jak do tej pory nie miały jeszcze okazji zapoznać się z pierwszą odsłoną, ta pozycja jest raczej mało ciekawa. Nie tylko przez wzgląd na brak obeznania w uniwersum, ale także dlatego, że zgodnie z wydarzeniami przedstawionymi w trailerze, kontynuacja będzie nie tylko uzupełniać losy i wyznaczać dalszą drogę przygody dla głównych bohaterów, ale także sam motyw rozszerzenia backstory postaci i pojawienia się nowych, mających realny wpływ na wydarzenia z pierwszego sezonu person, również nieco bardziej zostanie tu rozwinięty. Fani serii niestety musieli długo wyczekiwać do tego momentu, a czy ostatecznie było warto i czy nowa produkcja przebije swojego poprzednika, tego wszyscy dowiemy się już jutro. Jak sami dobrze wiecie, Wielka Trójka Dark Fantasy zapowiedziana kilka miesięcy temu przez Studio Mappa, w skład której wchodzi drugi sezon JujutsuKaisen, Chainsaw Man oraz Hell's Paradise, zebrała niemały aplauz już po opublikowaniu pierwszych zwiastunów, przez co nieco przyćmiła pozostałe pozycje tej stacji, wśród których znajduje się debiutujący już ósmego kwietnia i zdecydowanie warty uwagi Dance Dance Dancer. Historia opowiada o młodym chłopcu, którego dziecięce zafascynowanie baletem zniknęło razem ze śmiercią jego ojca, przez co po długich namysłach postanowił on porzucić tę drogę i bardziej zmężnieć, czego konsekwencją było rozpoczęcie nauki w dziedzinie sztuk walki. Po kilku latach, w momencie gdy do jego licealnej klasy zagląda uczennica z wymiany, ten dowiaduje się, że jej mama prowadzi szkołę baletową, do której urocza Miyako postanawia go zaprosić. Myślę, że po takim opisie fabularnym raczej nikt nie spodziewałby się wielkiego i pełnego ciągłej akcji hitu, dlatego też jestem zafascynowany finalną wersją, jaką przedstawi nam za kilka dni Mappa, mając przy tym głębokie nadzieję, że animatorzy od walk, jakie mogliśmy zobaczyć między innymi w JujutsuKaisen, podołają także płynnemu zekranizowaniu układów tanecznych pośród tej przesiąkniętej pasją i samozapłonem przygody. No właśnie, bo skoro już o przygodach mowa, od kilku lat na rynku nie pojawił się ani jeden obiektywnie dobry tytuł komediowy, który mógłby rozbawić nie tylko młodszą lub starszą publikę, ale oba te środowiska jednocześnie. Na całe szczęście dziewiątego kwietnia być może ta nieszczęsna sytuacja odejdzie w zapomnienie, a na próby jej przełamania i pokazania wreszcie prześmiewczej, wypełnionej akcją komedii zostanie wystawiony tytuł, o którym od jakiegoś czasu najwięcej się mówi w nadchodzących premierach, czyli dzieło byłego producenta A O T i Vinland Sagi Spy X Family. Luźna opowieść o losach szpiega i zabójcy wcielających się w rolę rodziców, którzy podczas wykonywania misji coraz bardziej przywiązują się do swojego nowego życia, już teraz, jeszcze przed opublikowaniem pierwszego odcinka, niemal weszła do top osiemset najpopularniejszych tytułów według platformy MyAnimeList. Z początku współpraca nad dziełem studia Wit z Cloverworks delikatnie mnie przerażała, patrząc na oddawanie kolejnych tytułów zapoczątkowanych przez Wit w ręce chociażby Mapy. Aczkolwiek po zapoznaniu się z najnowszymi tytułami tych producentów nabrałem trochę nadziei, przez którą wierzę, że to wszystko nie skończy się tylko na złudnym hypie. Dodatkowo na ekranach ma się pojawić również historia poboczna Yu-Gi-Oh! Oraz czwarta odsłona Kingdom, a od strony Netflixa zobaczymy między innymi ekranizację liczącej prawie trzydzieści pięć lat mangi o nazwie Spriggan. Jak myślicie, widzowie, który z tych tytułów zaskoczy nas najbardziej, a może waszym zdaniem zrobi to pozycja, którą pominąłem w tym zestawieniu? Dajcie znać w komentarzach, a także zostawcie suba z dzwonkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Dzięki, że wysłuchaliście mojego zdania do samego końca. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!